Dzień dobry, cześć wszystkim. Dzisiaj odbieram prezenty. Dawno mnie było z powodu choroby, więc nagromadziło się tu wielkie ilości. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i jeżeli chcecie wrzucić mi prezent, to mój nick znajdziecie w opisie albo w przypiętym komentarzu. Mam aż 100 miejsc, słuchajcie, na te gifty, więc zaczynamy. Nie mogę się doczekać, co wy tutaj... Siemka Brot, to dla ciebie. Party Pet, okej, Piotrek nam tu dał. Naprawdę mega pety mi dajecie. Dziękuję wam bardzo, jesteście przecudowni. Życzę wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i samych fajnych prezentów na święta. Słuchajcie, Dawid tutaj, proszę i wesołych świąt. Słuchajcie, ja byłem chory prawie 2 tygodnie, jeszcze mnie trzyma to. <coughs> Co jakiś czas sobie kaszlę, więc przepraszam serdecznie. Tymocha do indeksu, proszę. Wow! Mieszaniec, patrzcie, co mi dał. Update Hype Gift. Wow! Nie wierzę, że dostałem coś takiego, słuchajcie. Od Blackusia tu mamy, od Speeda, mamy też, o proszę, Scary Corgi od Macrelize, <clears throat> od Miko, nie wiem, Nord Polibany, okej, dziękuję, nie wiem. Jestem twoim fanem, pozdro. Tu mamy Party Doga kolejnego od Progaja, Piotrek, ale patrzcie, tu jest tego. Jej, Husky nawet do indeksu. Mamy Atis, 1 milion. Wow, Mateuszek, jesteś super, dziękuję za wszystkie linki do update'u i teraz wszystko wiem o update'cie. Pozdrawiam, Mateuszek, dzięki za 200 milionów i Party Doga. <clears throat> Naprawdę wam mega dziękuję. Jejku, tu mamy od Foxy, Hakerek, mamy też od Xaverego, Jolly Penguin, mamy Tymocha. Wow, ale tutaj dostaję Kajo, Wow, Gifford, dostaniemy Sly Peta, Lucky Kaba. Jeju, ale petów tu dostanę i nawet miliony od was. Bardzo wam serdecznie wszystkim dziękuję. Kolejne party. Party Dog, Party Cat. Ale tu mamy tych petów, słuchajcie. Mamy Shiny Rich Cata. Jej, fanka. Pozdrawiam, pozdrawiam. Piciek the best. Siema, siema. <coughs> Naprawdę, o jejku, Scary Cat. Hello bro, I'm your big fan. I'm watching all videos of your channel. Pozdrawiam, Jankes. Pozdro, pozdro. Greetings. <gasps> Anime Unicorn od Max. Okej, Maxiu, jasny gwint. Nie wiedziałem, że dostanę coś tak pięknego. Bober, dziękuję. 25 milionów. Naprawdę mega, dziękuję. Tu mamy Neon Twilight Cat, kolejny ekskluzyw od Mr. Kraba. <coughs> O nie, widzicie to? Dostałem Huge Hellrocka od Morela Minecraft. Nie wierzę. Ja cię gwiżdżę, Party Dog, ale tu mamy... O, nie wierzę! Dog Z, Dog, Dodge, Dog, Dodge, Dodge Z. Subskrybujcie brota. Jasny gwint, dostałem Huge Hacket Cata. Dostałem Reverse Craba.
A to co to jest? Rainbow Slime. Party Dog. Jejku, jak ja wam dziękuję. Rainbow Party Dog. Lubię brod. Jasny gwint, jakie pety dostaję od was. Ja wam bardzo, naprawdę bardzo dziękuję. Jestem teraz bardzo szczęśliwy i bardzo bogaty. Jasny gwint od wszystkich was tutaj. Naprawdę, jestem biedny. Nawet osoba, która nie ma petów albo ma mało, mi coś daje. Naprawdę doceniam to, co robicie. Wow, HC. Reindeer Agony. Wow, nieźle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za te wszystkie peciki. Przyjmuję to oczywiście. <coughs> Weźmiemy sobie to, wyłączę, ok, jest usuwanie. Dajemy gifts i claim all. Zaraz zobacz. Wszystko się udało sklejmować. 100 maili sklejmowanych. Czekam na kolejne, słuchajcie. Sprawdźmy sobie, czy mamy te huge hacker. To jest... Ok, już myślałem, że to jest rainbow, słuchajcie. A to jest po prostu huge hacker cat kolejny. Nie wierzę, 3 prezenty już mam. Bardzo wam dziękuję. Jesteście przekochani. Dziękuję serdecznie. No i co? Życzę wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.